Życzę dzisiaj wszystkim tego, żebyście przede wszystkim bez kontuzji te biegi zakończyli. I raz jeszcze zapraszam, kolejna edycja już w maju, szóstego maja, Stadion Zawiszy.
Dzisiaj przyszedłem zobaczyć, jak wyglądają Mistrzostwa Polski w przełajach.
Myślę, z cyklu tych biegów, które w Bydgoszczy już dawno powinny się pojawić.
Niestety pogoda nie dopisała, ale widać, że frekwencja jest bardzo duża.
Następny, kolejny już za moment, bo to szóstego maja będziemy startowali z przepięknego stadionu bydgoskiego Zawiszy.
Przy okazji tych Mistrzostw Polski organizowany jest bieg amatorski, w którym można się sprawdzić na sześć kilometrów, bo jest tutaj taka idea, żeby co tydzień się spotykać w Myślęcinku i biegać, i żeby zdrowo spędzać czas i przez bieganie wejść w zdrowy styl życia i po prostu lepiej się czuć dzięki temu.
Tam start, bieg będzie na dziesięć kilometrów, również planujemy trochę krótszych dystansów dla, naj-, dla osób najmłodszych, dla szkół. Ten finisz tego biegu planujemy zrobić na
Właśnie dzisiaj, dziesiątego marca, rozpoczynamy akcję Bydgoszcz na Start. Jest dzisiaj pierwszy bieg na sześć tysięcy metrów. Wśród startujących jest wiele osób trenujących, wielu amatorów. Bieg jest rozegrany na dystansie sześciu kilometrów. Następne biegi, które się będą odbywały, między innymi następny start będzie to bieg z centrum miasta Bydgoszczy ze startem na Zawiszy, a z metą na Wyspie Młyńskiej szóstego maja.
Mistrzostw Polski Seniorów w biegach przełajowych zwyciężył Szymkowiak Tomasz, Lux Orkan Września.
Impreza na pewno jest udana, mimo że pogoda nie dopisała taka, jaka powinna być, ale na pewno warto tutaj było przyjść wszystkim biegaczom, którzy tu się zjechali.
Na miejscu drugim Zalewski Krystian, U K S Barnim Goleniów. Miejsce trzecie Kłeczek Radosław, K P Sporting Międzyzdroje.
Przecież to dzisiejsze miejsce Bydgoszcz, Myślęcinek, to było miejsce, to była stolica biegów przełajowych.
Na miejscu czwartym Kujawski Łukasz, S K L A Sopot.
Biegam y, raz w tygodniu na biegach organizowanych tu w Myślęcinku, Biegaj z nami co niedzielę. Y, Na takiej imprezie jestem drugi raz. Ostatni raz byłem w Brzozie, przebiegłem dziesięć kilometrów. Y, Osobiście uważam, że takie biegi są potrzebne dla zdrowia.
Zachęcam wszystkich bardzo serdecznie do biegania, mimo wszystko, że pogoda dzisiaj troszkę nie jest, że tak powiem, przyjazna, to jednak warto ruszyć, że tak powiem, swoje tyłki sprzed telewizorów i zadbać o swoje zdrowie. Dziękuję bardzo i pozdrawiam serdecznie wszystkich.
I U K S Barnim Goleniów.
Na dystansie dwunastu kilometrów startowałem po raz pierwszy w przełajach. No i po cichu liczyłem na medal, ale nie na medal złoty. Bardzo jestem zadowolony. Biegło się bardzo dobrze, trasa jest przygotowana idealnie. Ja bardzo lubię twarde trasy i nie lubię, kiedy trasa jest błotnista, więc no dla mnie dzisiaj tutaj było idealnie.